Cześć, tym razem będzie o podatkach w Hiszpanii z mecenas Katarzyną Dilich. Cześć, Kasiu.
Dzień dobry, cześć Rafale, miło mi. Jesteśmy w Castelldefels, 20 minut od Barcelony, w miejscowości szczególnej.
Dużo Polaków przyjeżdża tutaj się osiedlić, zamieszkać i żyć?
Ostatnie lata to tak, bardzo dużo. I przyjeżdża na takie pobyty tymczasowe, żeby spróbować tej Hiszpanii. No i też przyjeżdżają, żeby się osiedlić, tak. Tak, wiadomo, i ta sytuacja gospodarcza, wojna w Ukrainie, to wszystko wpływa na to, że jednak chcemy inwestować za granicą i to w tej pięknej Hiszpanii. I umówmy się, Andaluzja jest interesująca, tam dużo inwestujemy, Estepona, Marbella, to są takie regiony, miejsca, miasteczka, gdzie bardzo, bardzo dużo jest inwestycji polskich. Natomiast tutaj, w Katalonii, to bym powiedziała, że bardziej kupujemy, żeby zamieszkać.